Witajcie kochani, jesteśmy na Malediwach. Słuchajcie, szlak nas jakoś w błąd wprowadził. Znaczy ja osobiście tego szlaku nie polecam. Patrzcie, idę zagrać na boisku. Słuchajcie, wejście jest naprawdę takie, wiecie, wymagające. Nie jest to żaden light, ale problem jest, że ja sobie w aucie zostawiłem na klatę to, co na rowerze wożę. I idę jak sierota z tym gimbalem, zamiast sobie wziąć to na klatę i mieć dwie ręce wolne, to taszczę to. No widać coraz lepszy na dół, ale wchodzi się tak kiepskawo. Na horyzoncie tam statek. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam na wprost, tam. Tam jest statek. No to co, idziemy dalej. Słuchajcie, szlak nas jakoś w błąd wprowadził. Jesteśmy tu pod tą górą i chyba się wracamy, bo widziałem gościa schodził tam, pod tamtą górą, ale tam w ogóle od dołu nic nie było. Także chyba w ogóle zejście będzie fatalne. Zaraz zobaczymy, co robimy dalej. Ale ogólnie jest tragedia. Tragedia. Najgorszy szlak, jaki mieliśmy, zero oznaczenia, zero. W ogóle to powinno być zamknięte tu w cholerę. Jak nikt o to nie dba.
Słuchajcie, jesteśmy już na dole i powiem wam, nie zróbcie tego błędu. Jest tu ten drogowskaz cholerny, ten tu, i pokazuje w te skały. No a tu jest wydeptana ścieżka jak byk. Także tu powinno być zamknięcie tego. Myśmy tędy szli i powiem wam, tak ciężka droga, tak pionowa. Zobaczcie, myśmy szli tam. Ja wam zaraz pokażę, gdzie myśmy byli. Byliśmy tam na rogu, gdzie te... To o tam. Tam byliśmy, gdzie te skały. I tam po prostu już jest tragedia. Albo jeszcze wyżej byliśmy, ja już teraz nie wiem. Ale tam już nie szło potem przejść, tam było po prostu pionowo. A tu trzeba po tych skałach skakać. Zobaczcie, w ogóle nie ma nic zaznaczone. Tak jak na innych szlakach, żeby tu było te kółko czy coś. W dupie za przeproszeniem to mają. Nie wiem, kto w ogóle wymyślił ten szlak, chyba sami turyści, bo to jest niemożliwe. Jeszcze takim dziadostwem nie szedłem nigdy. I tu idziecie, było widać. I tu idziecie do góry, o patrzcie, ci chłopcy już idą tu, nie wiecie, 10 minut po tych skałach. Jak tu kobiety mają iść? Tu jest to wyślizgane, już teraz widzę. Ale minęła godzina. O, i tam się idzie pod tą ścianą, tam do góry i tam do góry. My już nie idziemy, mamy to gdzieś, nie wiem gdzie jest Betty. Gdzieś tam właśnie ona schodzi, ja tu poszedłem w bok. No i zobaczcie, nawet tu zejście, trzeba się najlepiej siąść na dupie, bo kamienie są śliskie. O, idzie tu Betty. Betty! Betty tu idzie. Zobaczcie. Myśmy takim fatalnym szlakiem podeszli, że się w pale nie mieści. No i nie doszliśmy, ja tam trochę przeleciałem dronem, ale tylko trochę, co zobaczycie na filmie zaraz, bo taki był silny wiatr, że mi cały czas strong wind, strong wind, a ja nie chcę się pozbyć drona za parę tysięcy, żeby mieć jedno ujęcie, mam to, wiecie gdzie. Także słuchajcie, zobaczcie, jak Beata się tam morduje. Zobaczcie, byście nie wierzyli. Patrzcie, to jest tragedia. Tu powinno być zagrodzone czymś. Powinno być zagrodzone, że tu nie ma przejścia. A no jakbyście pomyśleli, ja myślałem, ktoś się z tym szlakiem pomylił. Narzekam, tak. O, to przecież to normalnie idzie wyciągnąć i przekręcić w drugą stronę i wszyscy tu pójdą. Także tu trzeba iść po tych skałach, słuchajcie. Po tych skałach do góry tam. Jak te skały przejdziecie, to tam jest potem taka wspinaczka. No, ja jestem cały mokry. Myśmy tam się pieli prawie pionowo.
Narzekanie. No ja wam mówię, jak jest, a nie tam narzekanie, bo ty mówi nie narzekaj. No ale słuchajcie, narzekam, bo popieprzyłem drogę, jest źle oznakowana. Jakby na tym kamieniu była zwykła kropka czerwonym pędzlem, to byśmy się tam wdrapywali, ale myślę, że Beata by... No i patrzcie, bo ja już teraz nie wiem, a myśmy chyba tędy szli. Nie, tu jest w dół. Tu są te schody, zobaczcie, już normalnie. Nie wiem, tracę orientację. Jedziemy teraz na te boisko, tam może puszczę drona, może się uda. Tam przynajmniej jest to, że poleci nad lądem, jakby coś, nie daj Boże, spadł czy coś. To będzie... O! To będzie inaczej. Znaczy ja osobiście tego szlaku nie polecam. Strata czasu. Ktoś chce, niech idzie. Kierak był bardzo wymagający, ale był super oznakowany. Wszystko, podejście było normalne, ciężkie, ale normalne, a tu jest, graniczy, każde potknięcie graniczy z kalectwem. Może narzekam. Słuchajcie, może narzekam, ale Lechu mówi jak jest. To są moje odczucia. Jakby było super, to było super. Ja zresztą nie wierzyłem, ja czułem od samochodu, że tu jest takie jakieś podejście po tych głazach. Bo to jest wariactwo tu po prostu, to się wszystko sypie. Jak z góry ktoś puści kamienie, to leci to do was na głowę. Ja dlatego nie chciałem, żeby Beata daleko ode mnie szła, bo by spod nóg mi się wysypywały takie po 10-20 kilo kamienie, to wiecie, na metrze on nic nie zrobi. Ale jak ktoś jest za wami 10-20 metrów, ci z tym dzieckiem tu idą. Ja pierdziel. Idzie Betty, zrobiła zdjęcie. No zobaczcie, gdzie myśmy byli. Tam, gdzie te słońce już jest, tam. I to wszystko jest prawie tak. O, a oni idą tu teraz, jak ich widzicie, zbliża idą. Jeszcze mój plecak z tym z dronami, z tym wszystkim. Ciężki jest jak cholera. I oni chyba... Ciekawe, ale oni na pewno tu idą. Z małym dzieckiem na plecach. Z dwoma. Z dwojgiem małych dzieci. Ciekawe, co Beata powie. Ja wam powiem jedno, dla mnie to jest... Dobra, nie będę mówił. Witajcie, widzowie moi mili. Przebrałem się, bo tak jak wam wspominałem, byłem spocony jak nie powiem co. Nie wiem, gdzie Betty poszła. Może poszła do góry. Ale nie, to gdzieś mnie znajdzie, będzie dzwonić. Tu jest te słynne lotnisko, słuchajcie. Tu jest te słynne boisko.
Które widać z tej góry, na którą nie weszliśmy. A ja zaraz polecę dronem. Wieje mocny wiatr, zobaczymy, jak to się uda. Bo wiecie, jak się ma ciężkiego drona, to ten wiatr nie jest straszny. Miałem Mavica Air 2S. On był ciężki, ale że chciałem mieć znowu lżejszego, no to kupiłem nowego. Strasznie wieje. Nie wiem, czy Beata poszła do miasta, ale nie mieliśmy iść teraz do miasta. No dobrze, że tam w sumie tą drogę pomyliliśmy. No słuchajcie, mieliśmy się tam wdrapać. Tak, widzicie, tamtą górę. Uważam, że byliśmy w połowie. Dalej raczej nie doszliśmy, bo nie szło. Tu jest Beata. To jest niemożliwe. Jaki ona ma power. Po tych górach się wyrobiła. Ale wreszcie jest słońce. Wszystko inaczej wygląda. Drony tu już jakieś latają. A my nakręcimy, nie wiem co w tym miasteczku, czy będziemy oglądać tu coś, czy nie. Czy jedziemy na tą plażę i dalej. Witaj przygodo. Jak to mówi jeden youtuber. No nie wiem, czy ja tu ustoję, czy nie lepiej z dołu było lecieć tym dronem. Chyba że tu... Ale bagno. Ale jak leje tydzień. Ciup. O, już to... Co mówisz? Ale tędy trzeba zejść. Chyba się da. Albo się nie da, co? Jak myślicie? Ślady są, to się da, ale bagno jest. Ja pierdzielę. Ale bagno. I tu chyba w bok.
Słuchajcie, wszędzie drony latają. Myśmy już polatali, jak widzieliście. Ale w pewnym momencie mi zgubił tak, by obraz się wyłączył całkiem. Patrzcie, idę zagrać na boisku. Już, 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 już ci wysyłam. Tylko idę se strzelić do bramki. A już ci wysyłam. Słuchajcie, wyślę, bo macie takie fajne zdjęcie. Zrobiliśmy dzisiaj rano. Wschód słońca. Stara gwardia. Ja tam akurat za nikim nie jestem. Dobra. Dobra, będziemy tam strzelać. O, nie trafiłem. Co za dziadostwo. Jesteśmy gdzieś 8 km od tego stadionu i wczoraj jak tu lało strasznie i nic nie nagraliśmy, to dzisiaj postanowiliśmy tu wjechać po drodze i pokazać wam, jakie tu są plaże na Lofotach. To jest niesamowite. Myślę, że każdy, kto kocha Chorwację, chciałby takie dwie plaże przynajmniej, żeby były w Chorwacji. Dzieci lubią piasek, ja lubię te kamienie, ale jak jest taki, ale tu jest mokro. Jak jest taki super piasek, to też jest fajnie. Zobaczcie, jak tu lało, ktoś skarpety zgubił. W ogóle ktoś się porozbierał po drodze. Patelnie, wszystko. Betty idzie bez czapki, bo w aucie ciepło. Tu jakieś spanko. Ale plaża niesamowita. To jest jakiś obłęd. Ale bagno. No i słuchajcie, czekaliśmy. Czekaliśmy na ten dzień. Na czwartek. Tyle wam o tym mówiłem razy. I wreszcie jest. I wreszcie jest nasz upragniony czwartek i słońce. O! Betty idzie w klapkach jak zwykle. O, patrzcie, jaka plaża. Jak tu zabiera rzeka to wszystko. O, zaraz coś napiszemy tu w słońcu, ale napiszemy. Napiszemy: Lechu podróżuje.
Haha. Ale w cieniu zimno. Idziemy do słońca. Słuchajcie, idziemy do słońca. Patrzcie, jaka plaża. Jak tu wyjdzie słońce, to będzie niesamowicie. Betty tam idzie po tych kamieniach. Nie wzięła butów, tylko klapeczki, jak zwykle. Ona lubi w klapkach. A to jej zajmuje 3 razy potem więcej czasu takie zejście. Ja w tych moich trepach pięknych. O, ale morze. No, Betty dalej na kamieniach tam. My już przy wodzie. Coś pięknego. <laughs> Haha, przybliżę wam. Zobaczcie sobie. Lofoty. Betty mówi, że kiedyś by tu musiała przylecieć samolotem. Wypożyczyć auto, ale wtedy jak będzie naprawdę upał, ciepło, wsiąść w samolot i przylecieć. No ale to tylko Lofoty, bo widzicie, nie ma szans 3 tygodnie podróżować po Norwegii, żeby była cały czas pogoda. Ale grzeje. Ale grzeje. Mewy się cieszą. Jak? Jak się wam podobają Lofoty? Zobaczcie ten piasek. Betty już jest na tym, czy nie? Jeszcze i nie ma. To jest, widzicie, takie buty jak się ma. Jak długo się utrzyma ta pogoda? Jeden dzień, dwa? Z tego co napisali, to chyba jeden. No plaża jak w Tajlandii. A Betty widzę na zegarku wysyła zdjęcia już. Pięknie. A ja nie wziąłem sobie okularów, ale w słońcu jest super. No ale tu będzie ubywać tego słońca teraz, dopiero jak przejdzie tam, to się pojawi, bo one za skałę będzie wchodziło. Dobra, to słuchajcie, jedziemy dalej. Teraz jedziemy na ładowarki do miasta na S. Teraz wam powiem do jakiego. Svolvær, takie miasteczko. Idzie Betty. Tam jest. Witajcie, kochani. Jesteśmy na Malediwach. <laughs> Nagrywam, Betty. Tak, teraz nagramy z komórki. Wreszcie ten dzień, słuchajcie, patrzcie jakie niebo. Coś pięknego. Zwiedziliśmy już miasteczko. Te Henningsvær jakieś tam, takie z tym stadionem. Widzieliście już teraz to na filmie. Na tą górę do połowy weszliśmy, pomyliliśmy drogę, nieważne. Ale tam coś tam zrobiliśmy.
I jesteśmy na pięknej plaży, słuchajcie. Patrzcie, jaki piasek. Piasek jest niesamowity, jak w Tajlandii, na wyspie Koh Phangan, Malibu Beach. Niesamowity piasek. Myślałem, że Betty się rozbiera, chce wchodzić do wody. Dobra, nagram wam szybko teraz filmik z komórki, który już na pewno wy widzieliście. Patrzę tu na muszle. Kurczę, ale powciskane te muszle. Poklinowane ostro. Tak wysoko, żeby muszle były. To musi tu ładnie trzaskać ta woda, bo jest jakiś przypływ. Dobra, nagrywamy coś. Trzymajcie się, kochani.